Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Co w Triplex Piszczy. A dzisiaj jesteśmy w wyjątkowym miejscu i zobaczcie, kto z nami jest.
Cześć, witajcie.
Szefowa. Nie wiem, część z Was pewnie tego nie wie, ale jest to, można powiedzieć, że główny?
Tak, to jest główne.
Główny magazyn Triplex.
Właściwie magazyny, bo to jest kilka komór, tak.
Magazyny to są podzielone hale, więc gdzie jest przechowany towar? No w dużej części tutaj. Przejdziemy sobie potem do środka, aczkolwiek teraz, no co, oprowadzimy ich, bo to jest kurde taki duży teren.
No, ale to trochę zajmie ten spacer.
Dokładnie tak, ale nie wiem, czy wiecie, skąd szefowa niedawno wróciła.
A wiedzą pewnie. Wróciłam z Chin, tak, już 2026 rok przed nami. Za chwileczkę kontraktowanie dostaw, kontraktowanie nowych zamówień, wymyślanie produktów na sezon 27, na 26 to właśnie teraz, będąc w Chinach, oglądaliśmy, co nam przygotowali według naszych życzeń, według naszych projektów, według naszych jakichś tam wizji. Także 26 rok w zasadzie, jeśli chodzi o nowości, jest zamknięty, ale 27 jest otwarty. Także zobaczcie, mamy jeszcze Sylwester 25 przed nami, a ja już mentalnie jestem w 27 roku.
To może najciekawszy pirobajer, bo widzieliśmy, że tam było dużo pirobajerów.
Wiesz co, z tymi pirobajerami jest w tej chwili kłopot, bo fabryki nie widzą w pirobajerach za bardzo zysków. Fabryki chińskie bazują mocno na plastikach. Plastiki w Europie są niemile widziane, więc znaleźć dobry pirobajer to jest trudno, natomiast wymyślić pirobajer jest jeszcze trudniej. Ja wolę wymyślać, czy my wolimy wymyślać fajne efekty z baterii, z rakiet na niebie. Pirobajery zostawiamy fabrykom, jak gdyby ich inwencji. I tak jak mówię, ona jest mocno ograniczona. Rynek chiński, ten ich domestic market, czyli ten lokalny, trochę się znudził zabawkami. To było duże zaskoczenie w tym roku dla mnie, że Chińczycy przestali kupować zabawki, a zaczęli kupować duże rzeczy i o dziwo bardzo im się podobają nasze kompondy.
O. Jeżeli już właśnie mówi szefowa o rynku, no to w tym rynku, znaczy w tym roku rynek jest dosyć specyficzny.
Każdy rok jest jakoś specyficzny w tych Chinach. Tak jak jesteśmy w branży ponad 30 lat, jeszcze nie słyszałam, żeby jakiś rok był spokojny i wyjątkowy i normalny. Ale ten rzeczywiście jest specyficzny, bo trochę polityka nam tutaj miesza. Tak jak zazwyczaj będąc w Chinach Różne jest podejście fabryk do współpracy z Europą. Mamy tutaj ostre przepisy unijne, prawda, te CE jest mocno ograniczające zasady, chemia, z której się produkuje fajerwerki, też tutaj w Europie jest mocno ograniczona. I nie każda fabryka chce z Europą współpracować. No ale niestety rynek amerykański im się mocno skurczył. Tutaj cła i polityka Trumpa się mocno daje im we znaki. Więc są bardziej otwarci na Europę, a i rynek lokalny. Owszem, może jest bardziej bogaty, ale trochę się wypłycił. Jednak Chińczycy mają w tej chwili spory kryzys gospodarczy i to widać nawet w naszej branży.
Czyli to jest...
Idziemy dalej?
Tak, idziemy dalej. Taki będzie dosyć specyficzny rok ze względu na tego, że jakby Chińczycy więcej produkowali dla nas, dla Europy niż dla USA w tym roku chyba.
Tak, pewnie tak, a są fabryki, które się tylko na Stanach specjalizują. Tam w Stanach są zupełnie inne przepisy. Tam na przykład nie produkują wyrobów w klasie 1-3G. Tak? Czyli to, co robi ten duży bars na niebie, to jest właśnie, wynika z klasy 1-3G, a w Stanach 1-3G jest zabronione, ale na przykład Stany słyną z tego, że lubią sobie postrzelać z moździerzy, czyli coś, co w Unii Europejskiej ktoś nie przewidział, dając przepisy CE, że takie coś jak moździerze istnieją. W Stanach jest to bardzo popularne i fabryki niektóre się tylko na tym specjalizują. No a teraz mają przez to bardzo poważne problemy finansowe.
No dobra, a na przykład jak się idzie do takich Chin, to tam jest na przykład, nie wiem, codzienne testowanie i przez ten okres, bo tam szefa była niecałe 2 tygodnie, to ile takich produktów jest przeszczeliwanych?
O Boże, powiem Ci, że jesienią to wygląda dość specyficznie, bo ciemno się robi o tej godzinie 18 i możemy testować produkty no, od 18 do 21 do 21:30. Później już nie jest to mile widziane, bo jednak Chińczycy też chcą mieć ciszę nocną. No to wyobraź sobie przez te 2,5 godziny codziennie, czy 3 godziny codziennie, ile można testować. No, bywały dni, że testowaliśmy 120 produktów, bywały dni, że testowaliśmy 170 produktów.
Czyli ogółem ponad 1000 lekko będzie.
Ja to wszystko muszę teraz obejrzeć, wybrać, ocenić.
I wybrać co najlepsze.
No, kupę pracy przede mną.
No to czekamy na jej efekty.
<laughs> No, trochę tak.
<laughs> No dobra, no to dajmy na to ponad 1000 produktów w tak krótkim czasie. Jak potem jest to wybierane?
Przede wszystkim no, musisz wiedzieć, że to nie są produkty, które wybraliśmy sobie gdzieś tam z chińskiej półki, tak? To jest to, że przez jakiś tam okres czasu w dziale importu Ja też nie chcę zdradzać tajemnic, jak Triplex pracuje, no ale powiedzmy, wymyśliliśmy sobie jakieś układy, wymyśliliśmy sobie jakieś efekty, poprosiliśmy fabryki, z którymi współpracujemy, żeby nam takie wzory przygotowały, więc ja oglądam produkty, to co chcę zobaczyć. Oczywiście też proszę Chińczyków, żeby pokazali mi swoje jakieś ciekawostki, nowości. Nie chcę mówić, jakie są to proporcje między jednym a drugim. No i bywa tak, że oglądamy towary z trzech, czterech fabryk, które teoretycznie powinno być tym samym, no bo dostali podobne zalecenia, a widzę tak, jakby to było coś innego, trochę jak wiesz, z pieczeniem ciasta. Można mieć mąkę, jajko, tłuszcz i zrobić albo zakalca, albo zrobić fantastycznego biszkopta.
To tak jak sernik, niby nazywa się sernik, ale każdy sernik inaczej smakuje.
A niby zrobiony z tych samych, prawda, z tych samych składników.
Dokładnie tak, czyli to nie jest to takie łatwe, jak tak można, bo niektórzy mogą myśleć, że nie wiem, o, to chcę, jest na półce, Chińczykowi się pokazuje, to chcę, dajcie moją etykietę i tyle.
Ale dokładnie tak. I wtedy masz na etykiecie, że producent jest jakiś tam Chińczyk, a importer firma XYZ. Natomiast jak widzisz, że na etykiecie jest napisany producent, to znaczy, że ta wizja, koncept, a później już własność certyfikatu CE należy do tej firmy, która widnieje na tej etykiecie. I to jest ta różnica między producentem a importerem. Tak? Importer to jest ktoś, kto po prostu kupuje sobie z półki gotowy towar, wybiera jak w supermarkecie. No producent jeszcze się musiał wykazać jakąś jeszcze wizją, jakimś konceptem, jakąś kreatywnością.
Czyli jest na pewno wiele więcej roboty i takiej papierkowej, no i w wybieraniu.
No tak, ale to ja bardzo to lubię i chyba nasz zespół w Triplexie też to lubi. To jest taka duża satysfakcja, że potem, wiesz, no malujemy te obrazy na niebie. Sami, sami.
Dokładnie tak, no doskonałym tego przykładem jest ilość produktów, które mamy, bo jest ich grubo ponad 1000. Nawet nie wiem, czy wszystkiego nie będzie.
Tak, ale przez to, wiesz, czasami, <laughs> już tak się przyznam, że czasami jest żal zrezygnować z niektórych produktów, bo się ma takie emocjonalne do nich przywiązanie, ale zmieniają się jednak i trochę chemia, trendy, tak, i trzeba jak gdyby się uleczyć z tego.
Trendy na przykład, nie? No i fabryki niektóre się zamykają i otwierają nowe. Doskonały byłby przykład rok 2020-2021.
Tak. Tak, po pandemii bardzo dużo fabryk się zamknęło, szczególnie tych fabryk, które produkowały właśnie do Europy, no bo jednak te szlaki dystrybucyjne zostały poprzerywane. No i wtedy mieli kłopot z Europą, w ogóle z całym światem, tak? I przestawiły się często te fabryki albo na rynek lokalny, albo się po prostu zamknęły, bo nie dały rady, nie wytrzymały. A teraz jest trend odwrotny, więc Chińczycy też nie mają łatwo.
No dobrze, a wróćmy sobie do tych tegorocznych nowości, bo będzie parę bardzo fajnych rzeczy, których chyba nie było, albo bardzo dawno nie było.
Możemy coś zdradzić?
No wiesz, no sporo nowości na rok 25 już się pojawiło, no bo ten 25 rok już sobie leci. Ale też rzeczy takie powiedzmy profesjonalne pod profi dopiero przyjdą i to niebawem. No to zdradzę, no <laughs> tak mnie ciśniesz. Lajny, tak? Lajny w F2, w F3, to lada moment będzie w triplexie. Będzie trochę, będzie bateria, podpowiedz mi, bo ty widziałeś tą listę.
Dwie baterie z X serii.
Z X-serii coś mówi się jeszcze o 1,5 cala, tak?
1,5 cala, tak, kolejna kostka.
No właśnie, to lepiej wiesz ode mnie, bo śledzisz te wszystkie newslettery.
Możemy zdradzić, że mieliśmy pierwszą kostkę chyba w historii Triplex, 1,5 cala Lupi.
Tak, ona się dzisiaj skończyła właśnie.
Skończyła się, chciałem powiedzieć, się skończyła, ale nie martwcie się.
<laughs> No jest w sklepach, ona się skończyła u nas w hurtowni, ale jest tutaj u naszych dystrybutorów.
Tak.
Tu wiem, że Kraków tego bardzo dużo wziął, więc myślę, że południe Polski będzie zalane Lupim. Ale rzeczywiście to jest fajna bateria.
I co fajne jest w Lupim, że tam nie ma tylko tego złota, bo jakby troszkę tego złota już jest jakby, no może nie za dużo, ale w wielu pozycjach jest to złoto, a tutaj mamy jednak zróżnicowane efekty, jest trochę tego też złota, ale nie tylko te złoto, więc to mi się też podoba.
No powiem Ci, że rzeczywiście tego złota jest bardzo dużo. Złoto ma to do siebie, że jest to trudna chemia, bo bardzo często to złoto, które pojawia się w produktach w Europie, to jest takie bardzo ciemne złoto. Ja osobiście, może to będzie niepopularne, nie lubię tego ciemnego złota.
Ciężko je nagrać w ogóle.
No właśnie, i w momencie, kiedy wiesz, dla mnie takim miernikiem jakości jest kamera. Jeżeli na kamerze tego nie widać, to znaczy, że to złoto po prostu było ze złej chemii zrobione. Ja lubię to złoto takie jaśniejsze, może być złoto, nie musi być srebro, ale ono po prostu musi być takie bardzo mocno migoczące, bardzo mocno świecące, a ono niestety jest trudne do uzyskania i takie złoto cały rok się nie produkuje, tak jak niebieski kolor. Są tylko określone pory roku, kiedy ono dobrze wychodzi, tak samo to złoto. I paradoksalnie teraz właśnie listopad, grudzień, styczeń są tymi miesiącami, kiedy złoto się dobrze produkuje, ponieważ pogoda jest stabilna. Czyli nie jest ani za upalnie, ani za zimno, ani też za mokro, bo żaden fajerwerk nie lubi mokrego, a złota chemia, albo chemia, która daje złoto, szczególnie nie lubi wilgotności.
Ale jeżeli lubicie <clears throat> wyrzutnię ze złotym efektem, to ja Wam mogę polecić Gold Time, bardzo ładna wyrzutnia, fajny złoty ogon i tam jest takie właśnie jasne złoto, długo utrzymujące się, więc sprawdźcie ją sobie. Gdzieś tu się wyświetli indeks, bo teraz nie pamiętam, ale nazywa się Gold Time.
Tak, to jest taki kompądzik fajny, złoty.
Tak, 100 strzałów, tak, dokładnie tak. Jak widzicie, pomału.
<laughs> Natomiast powiem jeszcze tylko, że brakuje mi Takich kolorów, wiesz, w pastelu, łososia albo takiego lazurowego błękitu. Fabryki nie chcą tego produkować, to nie są łatwe kolory. No ale ja ich cisnę, także może coś się takiego uda na przyszłe sezony w nowościach, bo ja właśnie lubię, fajerwerki muszą być kolorowe. Złoto ok, ale miejmy jeszcze alternatywy, żeby było coś kolorowe.
Tak, właśnie ja chciałem zauważyć, że jakby jest dosyć mało właśnie takich fioletowych, właśnie łososiowych, niebieskich kulek, gwiazdek w wyrzutniach i właśnie fajnie jakby tego było ciut więcej.
No, a tak to jest czerwony, zielony krakling, nie? Taki standard. Bo też to są najprostsze efekty, najbardziej bezpieczne i które zawsze się udadzą, nie?
Tak, dokładnie.
Natomiast korzystając z tego, że w tej chwili ta Europa dla fabryk jest dość istotna, myślę, że możemy być trochę bardziej wymagający wobec tych fabryk.
Ja wam tylko szybko pokażę. Tutaj jest nawet nasz własny staw. I gdzieś tam często robimy imprezy firmowe.
No tak, <laughs> bawimy się czasami, bo przecież trzeba, my w końcu jesteśmy firmą fajerwerkową, a fajerwerki to emocje, to zabawa, więc też jako firma się bawimy.
Tak.
Robimy tu imprezy rodzinne, robimy imprezy integracyjne, pieczenie kiełbasek, ziemniaków i mamy właśnie staw, gdzie też można się...
Dokładnie. Nawet pizza była.
Była pizza, tak, uczyliśmy się pizzę robić. A tak to idziemy cały czas wzdłuż magazynów, także słuchajcie, idziemy już sporo minut i do końca nie widać.
Tak, było bardzo dobre. Myślę, że potem dorwiemy Mariusza i może on nam coś więcej opowie typowo technicznie o tych magazynach, bo myślę, że jest to warte uwagi, bo ja jak pierwszy raz zobaczyłem te magazyny, no to pomyślałem, że to Amazon jest tak naprawdę. W sensie takie to było wielkie i
Znaczy na technicznym to ja ci powiem, tak? No zobaczcie, no lekki dach, czyli w razie czegokolwiek, jakiegoś nieszczęścia, to wszystko ma po prostu pójść do góry, a nie na boki. Ściany są odpowiednio grube, to jakby wejdziemy do któregoś z magazynu, to zobaczycie, jak grube są ściany. Beton jest lany, to nie jest tak jak magazyny właśnie Amazona czy innych firm logistycznych, że te ściany są po prostu cieniutkie. No i tyle, no muszą spełniać normy, tak żeby można było fajerwerki klasy 1-3, bo tu trzymamy tylko i wyłącznie, znaczy trzymamy klasy 1-3 fajerwerki. To wszystko musi być zgodne z przepisami i musi być bezpiecznie.
chyba śmiało można powiedzieć, że jest to jeden chyba z najnowocześniejszych magazynów w Europie.
No powiem, nie wiem, jak inni mają magazyny, bo nie jeżdżę po innych magazynach, natomiast ktokolwiek tu nie przyjedzie z naszych klientów i zobaczy na magazyny, to tak mówi, więc jak gdyby wierzę, że tak jest.
Pokażemy co nieco.
Tak, troszeczkę pokażemy, za dużo tam nie możemy pokazywać, ale troszeczkę pokażemy.
No zobaczcie sami, no to jest olbrzymie.
Słuchajcie, Seba nam otworzył, dziękujemy bardzo. Jesteśmy w magazynie. O.
I co, pierwszy raz, Marcin, wchodzisz takiego z regałami, co? Pełnego.
Tak, ja ostatni raz tu byłem, jak był pusty.
No to chodź. No to chodź. To chociaż troszeczkę <laughs> możesz sobie podglądać.
Ej, zobaczcie to. O, robi wrażenie.
No.
Ale tych regałów to kurczę.
No widzisz, taki jest skośny dach, bo akurat nie w planie zagospodarowania terenu, od którego no niestety musimy się wywiązywać. W planie był skośny dach, więc musieliśmy zrobić skośny dach. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba. Co wymusiło taką tutaj, widzicie, trochę.
No kurczę, na pewno w 100% nie jest wykorzystana przestrzeń przez to, ale i tak.
No. Katedrę Notre Dame mamy, tak? Taki, mówiłeś, jak w kościele się czujesz, no to proszę bardzo.
O kurczę, tam między innymi mamy rakiety z piskiem.
No.
Wolfy.
No, już dziury też są, jak widać, także
I dodajmy, że to jest tylko jedna z wielu hal.
tak, takich hal jest kilka.
Ja pierniczę.
No, a tu już widzisz, pusto jest. Jeszcze gdybyś był tutaj miesiąc wcześniej, to nie byłoby to pusto.
To by nie było tak pusto. Nie no, robi to wrażenie. Naprawdę. O, Amigo tam nawet widzę.
No też się kończy, jak widać.
Tutaj jeszcze jedna paleta Sigmy została. Też widać, że mało.
Tak, to już końcóweczka.
Ho, ho, ho. To ja może to zostanę.
<laughs> O, masz Great Walla. Tak wszyscy lubią Great Walla, proszę bardzo, Rakeo mamy tutaj.
No jest tego naprawdę bardzo dużo. Tutaj chociażby kampaudzik Wild Party. O kurde. No coś pięknego. Myślę, że wielu z was chciałoby tu być. <laughs> No ale
Ty się zachwycaj regałami, zobacz, jaki ładny pomarańczowy kolor, jakie dechy, jakie wszystko.
kurczę, to raz, a dwa, że nie wiem, czy współczuć.
<laughs>
Może nie współczuć, ale podziwiam te osoby, co to składały, bo to też pewnie nie jest takie łatwe. Więc robi to naprawdę wrażenie. Ile mamy takich hal?
Konkretnie takich jak ta, to mamy 5 hal.
<laughs> Już żadnego echa nie ma, bo wcześniej było potężne echo. No i
Nie wiem, czy pamiętasz, jak poprzednio siedzieliśmy pod taką pustą ścianą i robiliśmy wywiad.
<laughs> nagrywaliśmy tak, podcast, tak, dokładnie tak było. O, i to są te bardzo fajne piraty.
Proszę bardzo, apokalipsy mamy tutaj jeszcze Rakeo. Akuratnie weszliśmy do hali, gdzie mamy trochę Rakeo, tak? O, Vanquisha. No.
Nie no, robi to wrażenie. Na koniec pokażemy wam może te ściany, o których mówiliśmy, bo są naprawdę grube.
Grube ściany i ważne jest to, że to jest lany beton, tak? Także tutaj to nie jest tak, że ktoś postawił sobie cegłówki czy karton, tylko po prostu <laughs> lany beton. Także tutaj, wiecie, poszły miliony złotych.
Petardy Gorilla Bomb. Naprawdę gruba inwestycja, że tak można powiedzieć.
No ale no, wszystko to jest opisane.
No ale jak gdyby w tej branży bez magazynów nie da się funkcjonować, jeżeli ma być to bezpieczne.
Tym bardziej na takim poziomie.
To po pierwsze, a po drugie, no jednak nie ma w tej chwili ciągłości w dostawach z fabryk, tak jak to było jeszcze przed pandemią, więc tylko te firmy, które mają magazyny, mogą sobie pozwolić na uziemienie pieniędzy, przecież w tych kartonach leżą pieniądze i wybudowanie magazynów, tylko te firmy mają szansę przeżyć w tej branży.
No. No co, dawno nie było z szefową, co triplex piszczy, a jak już jest, to z grubej rury.
No cieszę się, że mogłam wam to pokazać, chociaż troszkę.
Chociaż troszkę. No chyba pomału będziemy się z wami żegnać, bo w sumie już dookoła obeszliśmy ten magazyn. Porozmawialiśmy sobie o Chinach, o nowościach. Widzieliście magazyn w środku, robi, no napiszcie zresztą sami, co robi na nas wrażenie, bo on dla mnie robi. I co? Chyba będziemy pomału kończyć. Dziękujemy za prowadzenie.
Proszę bardzo, zapraszam na części, jeżeli tylko macie ochotę, napiszcie tematy, które Was interesują, chętnie z Wami porozmawiam.
To widzimy się w kolejnych odcinkach Co triplex piszczy.
Pa!
Cześć!